Wesprzyj niezależne media, zostaw lajka i subskrypcję, jeśli doceniasz naszą pracę. W dzisiejszych wiadomościach przedstawiamy. Polityka w pianie KRS działa z zaskoczenia. Reklamy tuż przed ciszą, operacja na granicy prawa. Hołownia i Nask zdradzają wyborców. Mentzen wyciąga brudy Trzaskowskiego, afera roku. Stanowski kontra Wyborcza, zdrada dziennikarskich ideałów. Wyborcza i Zandberg, mroczne powiązania na nowo. Groźby wobec Mentzena, polityczna zemsta na pełnej. Koalicja na skraju rozpadu, tajne układy i zdrady. Ostatni sondaż prezydencki, mamy zaskoczenie. Lewica w ogniu walki, walka o tron rozpętała piekło. Lajki w dniu wyborów, PKU demaskuje manipulacje. Wesprzyj niezależne media, zostaw lajka i subskrypcję, jeśli doceniasz naszą pracę. Sekcja komentarzy jest już otwarta, podziel się swoją opinią i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, czeka cię mnóstwo ważnych informacji, które musisz poznać. Zaczynamy! Polityka w pianie? Posiedzenie KRS z zaskoczenia. Podczas zdalnego posiedzenia Krajowej Rady Sądownictwa doszło do niecodziennej sytuacji. Posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska brała w nim udział, leżąc w wannie, co było widoczne dla pozostałych uczestników, ponieważ nie wyłączyła kamerki. Reakcja była szybka, fragment transmisji został usunięty decyzją przewodniczącego KRS. W jego miejscu pojawiła się plansza informująca o usunięciu materiału, w którym posłanka znajdowała się w łazience. Całość wywołała spore poruszenie, zwłaszcza że środowisko polityczne Żukowskiej nie uznaje obecnej KRS, określając ją jako neo-KRS. Mimo tego sama posłanka aktywnie w niej uczestniczy i według danych Super Expressu zarobiła w tej kadencji już ponad 128 tysięcy złotych. Gdy internauci oczekiwali przeprosin lub wyjaśnienia, Żukowska na portalu X odpowiedziała: Marat też pracował z wanny, nawiązując do rewolucjonisty z XVIII wieku. Choć sytuacja wydaje się absurdalna, w sieci rozpętała się poważna dyskusja o standardach życia publicznego i szacunku do instytucji państwowych. Dla wielu to pytanie o granice przyzwoitości w polityce i rzeczywiste podejście do pełnionych obowiązków. Sprawa pokazuje, jak ważne jest zachowanie powagi i profesjonalizmu, zwłaszcza gdy reprezentuje się najwyższe organy państwowe. Internauci z kolei apelują o więcej szacunku i odpowiedzialności ze strony osób publicznych. Nowa fala reklam tuż przed ciszą wyborczą, co się dzieje? Na moment przed ciszą wyborczą ruszyła kolejna seria reklam Fundacji Twój Głos jest Ważny, o czym alarmuje Piotr Okulski, dziennikarz Republiki. To tak zwana pseudokampania profrekwencyjna, jednak jej przekaz uderza w kandydatów prawicy i ich wyborców, wywołując kontrowersje. Sprawa nabrała rozgłosu już wcześniej, gdy naukowa i akademicka sieć komputerowa, NASK, zgłosiła podejrzenie ingerencji zagranicznej w kampanię wyborczą, dotyczące finansowania reklam na Facebooku.
Później portal wp.pl ujawnił, że reklamy wspierające Rafała Trzaskowskiego oraz krytykujące konkurentów są powiązane z Fundacją Akcja Demokracja, której prezesem jest były asystent posłanki Koalicji Obywatelskiej. Co więcej, sam Trzaskowski ma zdjęcie z Jakubem Kocjanem, szefem Akcji Demokracji, choć polityk zaprzecza znajomości i wskazuje na działania rosyjskich służb jako próbę manipulacji. Piotr Okulski zwraca uwagę, że pseudokampania prowadzona jest w formie drwin i prowokacji, skierowanych głównie do wyborców o konserwatywnych poglądach, z pytaniem: naprawdę chcesz, żeby oni wybrali ci prezydenta? Cała sytuacja budzi wiele emocji i pytań o granice uczciwości w kampaniach politycznych oraz o wpływ mediów społecznościowych na wybory. Hołownia, NASK i wybory, czy tym razem dotrzyma słowa? Szymon Hołownia deklaruje, że nie poprze Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze wyborów prezydenckich, jeśli ten nie wyjaśni afery NASK przed ciszą wyborczą. Afera dotyczy podejrzanych reklam na Facebooku, które wp.pl powiązała z Fundacją Akcja Demokracja i jej szefem Jakubem Kocjanem, dawnym asystentem posłanki KO i nagrodzonym przez Trzaskowskiego. Hołownia na antenie RMF FM zażądał jasnego odcięcia się Trzaskowskiego od tych praktyk i oczekuje, że sztab opublikuje komunikat oraz wyciągnie konsekwencje. Podkreślił, że to nie jest rosyjska prowokacja, lecz działania polskich obywateli, które powinna zbadać m.in. NASK i Ministerstwo Cyfryzacji. Mimo krytyki, zaznaczył, że nie wierzy, by sam Trzaskowski planował te działania. Zapytany, czy poprze go w drugiej turze, jeśli sztab nie wyjaśni sprawy, odpowiedział, że ma na to czas do końca dnia i że najpierw musi usłyszeć słowa Trzaskowskiego. Dodał też, że jeśli w drugiej turze będzie Trzaskowski, a jego nie będzie na liście, to nie zagłosuje i nie namówi do poparcia konkurenta. Problem w tym, że Hołownia ma już na koncie złamanie podobnej obietnicy przed wyborami parlamentarnymi, deklarował, że nie pójdzie w koalicję z Donaldem Tuskiem, a dziś jest jego kluczowym sojusznikiem w trzeciej drodze. Czy więc można wierzyć jego dzisiejszym słowom? Czas pokaże. Mentzen demaskuje nielegalną kampanię Trzaskowskiego. Sławomir Mentzen, lider Konfederacji i kandydat na prezydenta, ostro krytykuje kampanię Rafała Trzaskowskiego, którą określa jako finansowaną nielegalnie z zagranicy. Apeluje do obywateli, by nie wspierali kandydata promowanego przez zagraniczny kapitał i pełen politycznego hejtu. Mentzen porównuje sytuację do Rumunii, gdzie antysystemowy kandydat został wykluczony z wyborów z powodu rzekomego zagranicznego finansowania. Tymczasem w Polsce kampania Trzaskowskiego także jest nielegalnie finansowana, a Platforma Obywatelska zdaniem Mentzena świadomie manipuluje opinią publiczną, oskarżając Rosję, podczas gdy prawdziwe działania stoją za ich plecami. Mentzen nie szczędzi gorzkich słów wobec rządowej agencji NASK, która próbuje przekonywać, że kontrowersyjne reklamy wymierzone są w samego Trzaskowskiego. Poseł pyta retorycznie, czy w Polsce nie ma choć jednej państwowej instytucji zarządzanej przez kompetentnych ludzi. Politycy Konfederacji podkreślają, że kampania Trzaskowskiego jest wspierana przez zagraniczne podmioty powiązane z Koalicją Obywatelską i że takie praktyki to jawne łamanie prawa wyborczego. Poseł Sławomir Wipler i inni ostrzegają, nie pozwolimy, by wybory wygrał kandydat, którego kampania jest finansowana nielegalnie, i apelują do obywateli o rozwagę.
W tle sprawy NASK alarmuje o możliwych ingerencjach w kampanię oraz o gigantycznych wydatkach na reklamy hejterskie przeciwko Mentzenowi i Nawrockiemu, przewyższających środki legalnych komitetów. Informacje te potwierdza były minister cyfryzacji Janusz Cieszyński, wskazując na cel takich działań, wygrana za wszelką cenę, nawet nielegalną. Cała sprawa rzuca światło na ciemne mechanizmy walki politycznej, zmuszając do pytania o uczciwość i transparentność polskich wyborów. Stanowski kontra Wyborcza, kiedy dziennikarstwo schodzi na manowce. Po krytyce Doroty Wysockiej-Schnepf podczas debaty prezydenckiej, Krzysztof Stanowski, założyciel kanału Zero, stał się celem ataków lewicowo-liberalnych mediów. Po nieskutecznych próbach Kamila Dziubki z Onetu, teraz Wojciech Czuchnowski z Gazety Wyborczej zaatakował Stanowskiego, publikując tekst sugerujący powiązania finansowe z PiS. Czuchnowski wskazał, że NASK wybrał kanał sportowy i portal Weszło do kampanii Oszust na spalonym o oszustwach internetowych, której budżet wyniósł 22 milionów złotych, a dla Stanowskiego miało przypaść 1,4 milion złotego. W korespondencji urzędników pojawiła się wiadomość ówczesnego ministra cyfryzacji Janusza Cieszyńskiego: proszę zapłacić, ile tam trzeba, co miało świadczyć o podejrzanych praktykach. Jednak Stanowski szybko zdementował zarzuty, nazywając dziennikarstwo Czuchnowskiego żałosnym i zwracając uwagę, że materiały były nadawane na żywo, a ich retransmisja w mediach TVP jedynie promowała jego działalność. Zapowiedział też nagranie materiału obnażającego błędy w Wyborczej. Z kolei Janusz Cieszyński ocenił, że wyciek korespondencji to polityczna zemsta dyrektora NASK, a kampanie informacyjne przeprowadzone z udziałem kanału sportowego i Weszło były legalne, kontrolowane i skuteczne. Podkreślił, że NASK został ujawniony przez Stanowskiego w aferze dotyczącej nielegalnego wsparcia kampanii Trzaskowskiego, co mogło wywołać zemstę w tej instytucji. Cieszyński ubolewa, że polityczne przepychanki wpływają na sposób prowadzenia kampanii społecznych, które tracą na jakości, bo urzędy boją się korzystać z nowoczesnych metod i influencerów. Sprawa pokazuje, jak medialne ataki potrafią mieszać fakty i jak ważne jest krytyczne podejście do publikowanych informacji. Gazeta Wyborcza kontra Zandberg, stary układ w nowej kampanii. Na finiszu kampanii prezydenckiej Gazeta Wyborcza zaatakowała Adriana Zandberga, zestawiając go z kandydatką Lewicy, Magdaleną Biejat, i wyraźnie faworyzując ją kosztem lidera partii Razem. Zandberg szybko odpowiedział, przypominając w mediach społecznościowych, jak ta sama redakcja w 1997 roku, jego zdaniem, posłużyła się nielegalnym pseudosondażem, by zaszkodzić prospołecznej Unii Pracy. Adam na emeryturze, ale jakościowe dziennikarstwo bez zmian, ironizował, uderzając w ówczesnego redaktora naczelnego GW. Ta sytuacja nie jest zaskoczeniem, Gazeta Wyborcza od lat jawnie flirtuje z konkretnymi politykami, a teraz wyraźnie ustawia jedną kandydatkę ponad drugim. Choć subtelne, takie działania wpływają na wyborców, zwłaszcza mniej świadomych partyjnych gier. Internauci błyskawicznie zareagowali, komentując z ironią, że wiadomo, która lewica jest koncesjonowana przez salon, a która rzeczywiście chce zmian.
W tle pozostaje pytanie, czy media powinny tak mocno ingerować w wybory, zamiast rzetelnie informować o wszystkich kandydatach. Czy to dziennikarstwo, czy polityczna agitacja? W tym wyścigu o prezydenturę stara szkoła medialnych manipulacji znów daje o sobie znać. Taka sytuacja tylko podkreśla, jak ważna jest niezależność mediów i krytyczne podejście odbiorców do informacji płynących z dużych redakcji. Groźby wobec Mentzena, policja działa, a polityk nie cofa się przed wyzwaniami. Komenda Główna Policji potwierdza, że prowadzi czynności dochodzeniowe i operacyjne w sprawie gróźb karalnych kierowanych do Sławomira Mentzena, kandydata na prezydenta. Zgłoszenia wpłynęły trzykrotnie 4 marca, 25 marca oraz 14 maja, a śledztwo nadzoruje prokuratura rejonowa Toruń Centrum Zachód. Mimo to, jak podkreśla sam Mentzen, sprawcy wciąż nie zostali odnalezieni, a reakcja państwa jest jego zdaniem niewystarczająca. Polityk ujawnił niedawno nagranie z groźbami, na którym zamaskowani mężczyźni wypowiadają się po ukraińsku, domagając się od niego przeprosin za słowa o ukraińskiej historii i groźby wycofania się z wyborów. Wśród ich gróźb pojawiła się zapowiedź konsekwencji, jeśli Mentzen nie spełni żądań. Polityk stanowczo odrzuca te naciski, nazywając ich działania żywym banderyzmem i ostrzegając, że nie pozwoli na ich wpływ w Polsce. W wywiadzie dla Radia Z przyznał, że po wiecu w Toruniu zaproponowano mu ochronę policyjną, której nie przyjął, bo wierzy, że jeśli ktoś zechce mu zaszkodzić, i tak to zrobi. Sprawę wspiera Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości, a śledztwo trwa. To kolejny przykład, jak napięta i niebezpieczna staje się atmosfera wokół nadchodzących wyborów prezydenckich. Koalicja rządowa na rozdrożu, ministerstwa do zmian i marszałek Sejmu poza grą. W planach powyborczej rekonstrukcji rządu kluczową rolę odgrywa Koalicja Obywatelska, która stawia na ograniczenie liczby resortów i wiceministrów. Tych ostatnich jest teraz dużo z powodu koalicyjnych podziałów, gdzie każdy partner musi mieć swoje miejsce w kierownictwie. Drugi ważny cel to stworzenie silnego ośrodka gospodarczego, niejasne jednak, czy będzie to nowe Ministerstwo Gospodarki, powstałe z połączenia rozwoju i technologii, ludowcy, z funduszami i polityką regionalną, Polska 2050, czy też zmiany w podziale kompetencji między ministerstwami, na przykład wzmocnienie finansów przez dołączenie innych działów. W KO rozważa się też powołanie wicepremiera do spraw gospodarki, kandydatem ma być minister finansów Andrzej Domański, choć on sam nie jest tym entuzjastą. Mówi się też o likwidacji eksperymentu, jakim okazało się Ministerstwo Przemysłu w Katowicach, w praktyce bardziej Ministerstwo Górnictwa, kosztowne i nieefektywne. Problem w tym, że jego powstanie to obietnica wyborcza Donalda Tuska, co komplikuje sprawę. Tymczasem Polska 2050 szykuje się do dużych zmian bez względu na wynik wyborów. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia ma stracić tę funkcję już jesienią, zgodnie z koalicyjnym porozumieniem, które przewiduje przekazanie stanowiska Włodzimierzowi Czarzastemu z Lewicy. Polska 2050 z pewnością będzie domagać się rekompensat za tę utratę, co jeszcze bardziej komplikuje koalicyjną układankę. Powyborcza rekonstrukcja rządu zapowiada się na czas intensywnych negocjacji i politycznych przepychanek, które zdecydują o przyszłym kształcie władzy.
Trzaskowski liderem, Nawrocki rośnie, zbliża się emocjonująca druga tura. Najnowszy sondaż United Surveys dla Wirtualnej Polski pokazuje, że Rafał Trzaskowski utrzymuje się na czele z 31,5% poparcia, choć to spadek o 1,7 punktu procentowego od ostatniego badania. Tuż za nim dynamicznie rośnie Karol Nawrocki z 26,6%, co oznacza wzrost o 3,4 punktu. Na trzecim miejscu plasuje się Sławomir Mentzen z Konfederacji z 11,7%, ale ze spadkiem niemal 2 punktów. Kolejni kandydaci to Szymon Hołownia z 7,5%, Magdalena Biejat 6,7%, Adrian Zandberg 4,4%, a dalej Grzegorz Braun, Joanna Senyszyn, Marek Jakubiak i Krzysztof Stanowski z poparciem poniżej 3%. W sumie pozostali kandydaci łączą 1,3%. Badanie przeprowadzono tuż przed ciszą wyborczą, co czyni je ostatnim wskazaniem przed głosowaniem. Co ważne, w drugiej turze sondaż wyraźnie wskazuje na zwycięstwo Trzaskowskiego, który zdobywa ponad 56% głosów, podczas gdy Nawrocki może liczyć na niespełna 44%. Te wyniki dotyczą tylko deklarujących udział w wyborach. Emocje rosną, a walka o prezydenturę wchodzi w decydującą fazę. Ostateczne rozstrzygnięcia poznamy już niebawem, a każdy głos może zadecydować o przyszłości Polski. Rosnąca mobilizacja wyborców i intensywność kampanii pokazują, jak ważne są nadchodzące dni. Lewica na rozdrożu, Zandberg kontra Biejat, kto zdobędzie tron? Ostatnie godziny kampanii prezydenckiej to nie tylko walka o pierwszą turę między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim, lecz także bratobójczy pojedynek na lewicy. Adrian Zandberg i Magdalena Biejat idą łeb w łeb, choć lider Razem od tygodni notuje wyraźny wzrost poparcia. Ich starty były niepewne, on miał nie kandydować, ona długo się wahała. Rozłam Razem i Nowej Lewicy w zeszłym roku zburzył porządek, dzieląc lewicę na dwa obozy. Teraz obie formacje walczą o nowe otwarcie. Nowa Lewica przygotowuje się do jesiennych wyborów partyjnych, a Razem chce pokazać, że nie jest cichą opozycją. Sondaże pokazują, że szanse obu są wyrównane. Zandberg osiąga średnio 5,08%, Biejat 5,63%, a walka o trzecie miejsce jest otwarta. Szymon Hołownia słabnie, a Sławomir Mentzen broni swojej pozycji, ale nie atakuje na poważnie. Lewicowi politycy wierzą, że przy szczęściu mogą wskoczyć na podium. Ekspert Daniel Pes przewiduje, że Zandberg może zaskoczyć lepszym wynikiem niż sondaże, podczas gdy Biejat i Hołownia mogą być nieco przeszacowani. W tle tej rywalizacji jest napięcie i wymiana zdań. Podczas debaty w TVP Zandberg krytykował Biejat za poparcie budżetu niedofinansowującego ochronę zdrowia. Ona zarzucała mu moralizowanie bez realnych działań. Lewicowi politycy tłumaczą, że nie widzą siebie jako wrogów, lecz podział Razem z Nową Lewicą pozostaje faktem. Razem stało się głosem antyestablishmentu, trafiając do młodych wyborców, wcześniej skłonnych do skrajnej prawicy czy Mentzena. W tym kontekście wynik prezydenckich wyborów może zadecydować o przyszłości lewicy. Zwycięstwo Biejat umocni pozycję nowej lewicy, natomiast triumf Zandberga może oznaczać restart Razem i nową falę wpływów na scenie politycznej.
Lajki w dniu wyborów. PKU ostrzega przed łamaniem ciszy wyborczej. Sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej, Rafał Tkacz, wyjaśnia, że lajkowanie postów kandydatów podczas ciszy wyborczej, zwłaszcza w dniu głosowania, może być traktowane jako złamanie przepisów. To jednak organy ścigania decydują o konsekwencjach w konkretnych przypadkach. PKU nie dysponuje szczegółowymi danymi o karach za takie zachowania w przeszłości, choć potwierdza, że łamanie ciszy wyborczej bywa karane. Podczas konferencji padły także pytania o rzekome nielegalne finansowanie kampanii Rafała Trzaskowskiego i kontrowersyjne spoty mające szkalować innych kandydatów. Szef PKU podkreślił, że do komisji nie wpłynęły żadne skargi na ten temat, a kontrola finansowania kampanii nastąpi dopiero po wyborach, kiedy komitety przedstawią swoje sprawozdania finansowe. Dopiero wtedy Krajowe Biuro Wyborcze przeprowadzi szczegółową weryfikację wydatków i wpływów, co gwarantuje transparentność i uczciwość procesu wyborczego. W ten sposób PKU podkreśla, że przestrzeganie zasad ciszy wyborczej i transparentność finansowa to fundamenty rzetelnych wyborów, a każdy wybór i każdy like ma znaczenie w demokracji. Warto pamiętać, że cisza wyborcza ma chronić wyborców przed nieuczciwym wpływem na decyzje, a jej złamanie może podważyć zaufanie do całego procesu wyborczego. Dlatego PKU apeluje o rozwagę i świadome uczestnictwo w wyborach, zgodne z obowiązującymi przepisami. To już wszystkie wiadomości na dziś na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, udostępnij film znajomym, a także napisz komentarz o tym, co sądzisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Tobie nasz film dotrze do szerszej publiczności. Do zobaczenia w najnowszym wydaniu wiadomości już jutro.